Na ostatnich zajęciach zapoznaliśmy się z poleceniem, zapytaniem describe, przy pomocy którego poznajemy strukturę tabeli. No i teraz do czego ta struktura może nam się przydać? No, choćby do tego, aby wiedzieć, jakie dane wprowadzić do tabeli, jeżeli chcemy tabelę danymi wypełnić, a no, wydaje mi się, że jeżeli ją tworzymy, to chyba w tym celu, aby w tej tabeli jakieś dane się znalazły. No to teraz zasadnicze pytanie. Jak to zrobić? To jest cel naszej dzisiejszej lekcji. Do tego, żeby do tego celu dojść, uruchamiamy nasze narzędzia. Po pierwsze musi to być uruchomiony xampp z usługami włączonymi Apache MySQL. Następnie uruchamiamy localhost phpmyadmin. No i tyle. Rozpoczniemy nasze działania od trybu konsolowego. Zatem klikamy w Control Panel i następnie wybieramy Show. Wchodzimy do konsoli naszego serwera jako użytkownik root, czyli ze wszystkimi prawami. Przypominamy sobie Show Databases, czyli wyświetlamy w ten sposób wszystkie bazy, jakie są. Udajemy, że nie pamiętaliśmy, jak ta nasza baza się nazywa. Nazywa się biblioteka. Aha, to biblioteka. Zatem wchodzimy do biblioteki. Następnie oczywiście nasza pamięć jest zawodna, więc przypominamy sobie, jakie tabele są. Show tables. No i OK. Rozpoczniemy od znęcania się nad tabelą autor. Będziemy chcieli wprowadzić autorów. No, żeby wprowadzić autorów, trzeba wiedzieć, jak ci autorzy są opisywani. Czy jest na przykład oddzielnie imię, oddzielnie nazwisko, czy też razem jest imię i nazwisko. Do tego potrzebna jest znajomość struktury tabeli, czyli właśnie describe. Opiszmy sobie zatem tabelę autor.
Jak widzimy, tabela autor ma dwa pola, pole ID i pole nazwę. Pole ID typu liczba całkowita i pole nazwę typu zmienny tekst o długości maksymalnej 100 znaków. Pole ID jest kluczem głównym, a pole nazwa nie jest. Czy pole nazwa można było zrobić kluczem głównym? Można było, tylko że byłby pewien problem z identyfikacją autora, gdyby się okazało, że na świecie żyje dwóch autorów o tym samym imieniu i nazwisku. Przynajmniej dwóch. Myślę, że w Chinach takich możliwości jest całkiem sporo. Generalnie na świecie również. Dlatego w ten sposób, po to są te pola ID najczęściej typu liczbowego, abyśmy tego typu sytuacje wyeliminowali, tak? Czyli mimo, że się nazywają tak samo, będą rozróżniani właśnie przy pomocy ID. OK. Widzimy, że autor jeszcze raz składa się z dwóch pól. No to teraz, chcąc dodać nową wartość, nowy rekord do tej tabeli, musimy podać dwie wartości: ID i nazwę. W jaki sposób dodajemy rekordy do tabeli? Przy pomocy polecenia, zapytania insert into. Składnia jest następująca. Insert into nazwa tabeli, czyli u nas na chwilę obecną jest to autor, values, czyli wartości. Jakie wartości? Dwie wartości. Wartość ID, liczba, i wartość nazwa pod postacią tekstu. Jak zapewne zauważyliście, tekst wprowadzamy pomiędzy apostrofami.
Enter. Query OK. Jesteśmy zadowoleni, wykonaliśmy kawał dobrej roboty. No tylko teraz jak to sprawdzić? No, chcąc, nie chcąc, niestety będziemy musieli poznać następne zapytanie, które umożliwia nam pobieranie, wyświetlanie danych z tabeli. Nazywa się to select. Przy czym ten select, no, będziemy do niego podchodzić wielokrotnie, bo jest to dosyć rozbudowane zapytanie. Tak więc będziemy mieć dużo do gadania na ten temat. No ale dzisiaj pokażemy sobie teraz taką podstawową wartość, podstawową opcję, czyli wyświetlenie wszystkich pól. Co to znaczy? Wszystkich pól, czyli i ID, i nazwy, from, nazwa tabeli, autor. Tada! Mamy. Jak to zrobić w phpmyadmin, w nakładce graficznej? Po pierwsze, klikamy sobie bibliotekę. Sprawdźmy na razie, czy nasz Jan Kochanowski już dotarł do trybu tekstowego. Klikamy tabelę autor. Jest tutaj Jan Kochanowski. OK. No to w jaki sposób wprowadzić dane w trybie graficznym poprzez phpmyadmin? Klikamy wstaw. Oczywiście wcześniej musimy mieć wybraną odpowiednią tabelę. Tabela autor wybrana. Klikamy wstaw. No i mamy dwa pola. ID, nazwa. Dwójeczka. Ej, niech będzie Adam Mickiewicz. Adam Mickiewicz wielkim poetą był. No dobra, zwróćcie uwagę, że w phpmyadmin nie musimy podawać apostrofów, dlatego że phpmyadmin zrobi to za nas. On rozpoznaje, że to jest tekst, zatem sam doda za nas apostrofy. Klikamy wykonaj. Widzimy wstawionych rekordów 1. Aby się upewnić, klikamy Jan Kochanowski, Adam Mickiewicz. Sprawdźmy w trybie konsolowym.
Do trybu konsolowego również Adam Mickiewicz już dotarł. No dobra. Co dalej? Przy pomocy trybu konsolowego możemy wprowadzić cały ciąg rekordów. Możemy wprowadzić wiele rekordów. No i teraz sobie to spróbujemy zrobić. Jak wprowadzić więcej niż jeden rekord? Początek standardowy. Insert into auto values. Ale najpierw może sobie jeszcze pokażmy, co się stanie, jeżeli wprowadzimy drugi rekord z tym samym kluczem głównym. Czyli na przykład z dwójeczką. Spróbujemy sobie wprowadzić dla przykładu Cyprian Kamil Norwid. Moja była nauczycielka od polskiego jest dumna. Zapewne podaje samych szkolnych autorów. Niestety pojawia się błąd. W tłumaczeniu mniej więcej chodzi o to, że dwójeczka już istnieje i zdaniem serwera baz danych chcemy po raz drugi dwójeczkę wprowadzić. Tym samym powstaje duplikat. Pozostaje nam nic innego jak z serwerem się zgodzić i tym samym dwójeczkę zamienić na trójeczkę. No ale coś przebąkiwałem pod nosem, że możemy wprowadzać w jednym zapytaniem więcej niż tylko jednego, więcej niż jeden rekord. Jak to robimy? Po zamknięciu nawiasu opisującego ten pierwszy rekord dajemy przecinek, otwieramy nawias i podajemy wartości drugiego rekordu, czyli czwóreczka. Niestety zawiodę już tym razem nauczycielkę.
Załóżmy Alistair MacLean. Wprowadźmy jeszcze następnego autora powieści, cyklu powieści o Bourne, Jason Bourne. No dobra. Trójeczka Cyprian Kamil Norwid, czwóreczka Alistair MacLean, piąteczka Robert Ludlum. Średnik, Enter, query OK. Sprawdźmy. No wygląda na to, że niestety, ale się wszystko dodało. Sprawdźmy w trybie phpmyadmin, w nakładce phpmyadmin. Jak widzimy, również wszystko zostało poprawnie dodane. No dobra. Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Opisując instrukcję insert into, należy jeszcze wspomnieć o tym, że możemy ją troszeczkę rozbudować, chociaż w niektórych przypadkach to rozbudowanie w rzeczywistości zaoszczędzi nam troszeczkę czasu, o wprowadzenie nazw pól, które będziemy chcieli uzupełniać. Dla przykładu, insert into autor i w nawiasie podajemy pola, które będziemy uzupełniać wartościami. Dodajmy sobie następnego autora. Niech to będzie autor sagi o Wiedźminie Andrzej Sapkowski. Swoją drogą polecam.
Sprawdzamy. No super. Tylko powstaje zasadnicze pytanie, po co mamy dodatkowo dodawać sobie pracy, wypisując jeszcze te nazwy pól. Mianowicie robimy to po to, żeby tej pracy sobie w niektórych przypadkach odjąć. Dlaczego? Bo zamiast wypisywać wszystkie pola, zazwyczaj wypisujemy mniej pól. Dla przykładu samą nazwę. Tym samym w nawiasie już nie musimy podawać ID i nazwy, tylko samą nazwę. Na przykład wprowadźmy już był. No wiecie co. Twardkowski, był Cyprian, Ester, Robert, Lawman. No super. Nie chcę nic mówić, ale mam zaćmienie. Dobra, Eliza Orzeszkowa. Ok. Niech jej będzie. Klikamy Enter, query OK. Select gwiazdka from autor. Zwróćcie uwagę, co się stało. Dodaliśmy Elizę Orzeszkową. No i została ona wprowadzona do bazy z pozycją 0. Dlaczego? No dlatego, że nie mamy ustawionej w strukturze w opcji tak zwanej auto increment i nie podając ID, no to tak jakbyśmy podali 0, tak? Dlatego sobie wziął, aha, nie podałeś ID, czyli podałeś 0, no to ja ją tutaj dam na 0. Niestety problem pojawi się, gdy kolejny raz będziemy próbowali wprowadzić. A do góry sobie przejdziemy.
samą nazwę. Dla przykładu niedawno zmarły autor książek dla dzieci i młodzieży Edmund Niziurski. Czy uda nam się go wprowadzić? Obawiam się, że będzie komunikat taki jak mieliśmy wcześniej, czyli zduplikowanie klucza głównego. Tak więc ta opcja, która nam ułatwia życie, może nam ułatwiać życie jak najbardziej. Tylko odpowiednio musimy przygotować sobie strukturę tabeli. Czyli nasza tabela powinna mieć włączoną opcję Auto Increment. Zrobimy to sobie, ale już nie na tych zajęciach. Nie na tej lekcji. Insert into autor, dopisujemy ID i wprowadzamy siódemeczkę. Dopiero teraz uda nam się poprawnie wprowadzić ten rekord. Nasza tabela wygląda w ten sposób, czyli mamy wartości od 0 do 7. A jeszcze pytanie jest takie, moglibyście je oczywiście zadać, czy albo inaczej, co się stanie, jeżeli podane ID, które tak na dobrą sprawę no nie jest za bardzo po kolei, tak? Czyli zamiast siódemki wprowadzimy na przykład 10, zamiast ósemki, przepraszam, wprowadzimy dziesiątkę. No zobaczmy. Insert into autor values dziesiątka Julian Tuwim.
Co się stało? Chyba się udało. Jak widzimy, nie ma potrzeby, nie jesteśmy zobligowani do tego, aby rekordy miały kolejne wartości. Choćbyśmy nawet chcieli zachować porządek i wprowadzali wszystko rzeczywiście zgodnie tutaj z kolejnością, to i tak może się okazać, że jakoś tam błędnie wprowadziliśmy dwóch autorów i będziemy chcieli którąś wartość usunąć, tak? No i tak wtedy te wyrwy w numeracji się pojawią. My się nie musimy martwić numeracją, my się musimy jedynie martwić tym, abyśmy wiedzieli, który numer należy do którego autora. Czyli dla nas bardziej istotne jest to, aby wiedzieć, jakie ID przyporządkowane jest jakiemu autorowi, akurat w tej tabeli, a mniej istotne jest to, aby ta numeracja była wpisywana po kolei. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję.